Witam was serdecznie ponownie. Piernicze, przesadziłem z tą regulacją na te masory. Wbita w ziemię, ty. Maja pszenica 25 cm, zobaczcie sobie. Więcej nie ma. To już tamta jest większa po kukurydzy. Ale żem tu jej dał czadu, ja pierniczę. Co tutaj ciemno tak? No daj trochę kolorku. Daj tu trochę kolorku. No i dobra, Chrisu rozłożony, Chrisu T. Startujemy tutaj. No i niestety ubrocze nie wyszło najpiękniej. Bo też w poprzek pługa jeżdżę, bo robiłem prosto jakby, nie? Jakby teraz jechał prosto. Tak sobie ułożyłem, tak sobie teraz czuję tę workę. No ale co tutaj z tą pszenicą? Kurde, no powiem wam, że szczęście, że to padło na odmianę Azory, bo jakby to było chyba coś innego, to tu w ogóle by nic nie było na tym polu. A tak chociaż parę tych rozkrzewień zrobiła. Ja nie mówię, że to jest miód, malina, szał, pał. No ale jak sobie oglądniecie do tyłu filmy, pamiętacie, jak ona wyglądała, nie? No ona nie wyglądała moim zdaniem. A teraz jest w porządku. Chciałem jeszcze kurwa z wami właśnie pierwsze kółko objechać. Tu już w ogóle jakieś ciapy niedosiane. Tu już w ogóle ciapę dałem. Tu w ogóle coś sobie źle poznaczyłem te proste, no to wygląda. Bo jest pasek niedolany, a zawsze mi to pasowało. Także chyba za bardzo się gdzieś przeniosłem. Najprawdopodobniej za dużo się wyciągałem, jeśli chodzi o ten siewnik, chociaż tego nie widać. Już tu dziadu. Zrobiłem ścieżkę, zasiałem sobie do wyjazdu, ale weź traf. Weź traf. No i dobra. Lecimy sobie teraz tutaj. Zmniejszam wodniczkę, bo coś tutaj przepierniczyłem. Przysłowiowe minimum 200. Funkcje nowy A, nowy B. Nie wiem, lubię tak się posprawdzać. Ale przydałaby się kurde kamera. Zobaczcie w kombinacie. Pamiętacie, jak mówiłem, jaką oni mają pszenicę, jakiego byka strzeliłem. Ta też kurde się tutaj coś pogorszyło. To oni jeszcze mają problem z pH, oni tam kupa wapna jeszcze leży, tego wapna to muszą naprać, ja pierniczę, to są 15-letnie zaniedbania. Gdybym ja jeszcze miał taką lipę, Jak teraz miałem w tym roku z tą pszenicą. Gdybym ja jeszcze nie posypał, miał TH 5, 4,5 czy tam 5, to już w ogóle byłaby, wiecie, no po prostu porażka by była z tej. Oż ty kurde dziadu. Zagadałem się, miałem zbite ciśnienie i tak już mi zostawi. To już w ogóle byłaby porażka, jeśli chodzi o tą plantację, a tak chociaż trochę. No i widać te paski z pługa. <laughs> No. Coś jakby tak na pługu, na garbie było więcej, a tam gdzie wiecie ten, to mniej. Wydawało się, że założyłem jak mistrz świata, ale to tylko się wydawało. No i tu jesteśmy już na górce. Ta pszenica o dziwo na górce jest lepsza niż na dole, tak jak wam wspominałem. Lżejsza ziemia. Coś by tutaj, tu taka obsada tych 500-400 kłosów na tą górę to jest wystarczająca. Hop, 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 hop. Cyk. Cofamy. Zaraz ja tutaj może pojedziemy tam do tego piachu. Bo już tak, szyby niby umyte, ale zawsze coś tam się na nich znajdzie, bo już nie myłem żadnymi płynami, to już ładnie ciepłą wodą, myjką 50 stopni opieprzyłem sobie tutaj Kubusia i opryskiwacz. No i jedziemy. No i teraz pytanie właśnie, to jest taki pasek przy ścieżkę, widzicie, ja nie wiem, czym to jest spowodowane. Bo opryskiwacz na pewno tyle nie myszkuje. Wydaje mi się, że tutaj chłopaki jeżdżą motorami po piaskowni. A że jak kiedyś też jeździłem, nie mam żalu, tylko ścieżka ma pół metra i no ja takich rzeczy nie robiłem, żeby po prostu jeździć komuś tam po polu i sobie ryć pszenicę czy coś w tym rodzaju. Jak już sobie jeździłem, to sobie wpadałem w ścieżkę, gdzieś potrzebowałem przejechać i pojechałem dalej i nie było po mnie śladu. Ewentualnie troszkę śladu z koła, które mieszało. No ale tutaj ewidentnie chłopaki wariują. No i teraz zobaczycie sobie fajnie, ja tutaj zaraz wyjadę. Zobaczcie, tu już była kukurydza, jaka była, taka była. Tu jeszcze nie była zła. Tu już powoli to wszystko wysiada, ale zobaczcie tutaj jak już, motorami jeździ. Ja się tutaj zatrzymam. Zrobimy tutaj szybko przegląd, bo zaraz i tak będzie ciemno. Jeszcze wyjdę wam. A, witam was ponownie. Wypadł mi jednak. Co to znaczy siać na szóstej klasie? I to jest prawdziwa szósta klasa.
Bo jak nieraz oglądam kogoś i on tam bo ma piątki, szóstki. Kuźwa, przyjedź tutaj. Zobaczcie, tu już żaden deszcz nie uratuje. I dlatego robiłem dwa razy przejazd. Bo mówiłem, że tych górek nie mam serca regulować. Już wiecie dlaczego? Co mnie to kosztowało? Czas i paliwo, tak? No ale teraz bym taki łan wyregulował. Tu już najprawdopodobniej zobaczcie, co tu już zostało. Huwielki, dwa bąbelki przysłowiowo, tak? No i tak by wydawało się, że to grzyb, też tak mi się wydawało, a zobaczcie, może na dole jest. Ale na górze po prostu to już... Kurde, nie chcę wyostrzyć dziad. Ona po prostu usycha, tak? Liście w tu frutkę zwinięte. No i tutaj jest śmiesznie, bo w tym dołku właśnie jest. Nawet jak żniwa kombajnem zawsze wpadam. Zapierniczam tutaj, tu na górze, kurde, dwójka, czy tam w tym roku jedynką kosiłem, ale dobra, załóżmy 2 lata wcześniej dwójką. Dwójka z 7-8 na godzinę, wypadam z takiej górki w sru, w gęsty łan, hydrostat do tyłu. Za chwilę wypadam z tego odcinka tutaj, sru, znowu hydrostat, rura do przodu. O, i tak to wygląda. Mili Państwo, muszę tu trochę ekranem się pobawić, bo raz ciemno, raz jasno. Także tak wygląda prawdziwa szósta klasa, kiedy mamy 16 maja, a tu już jest wypieprzone wszystko, tak? No dlatego tutaj kukurydza przyjdzie w tym roku i najprawdopodobniej będą te kawałki, co jest obok tutaj groszek. Zobaczymy sobie wtedy po grochu. Kurde, już muszę dzisiaj niby ma padać w nocy. W środę już mam w plan do niego jechać, bo to się już wszystko robi napięte jak bycze. No i zobaczcie, no i tutaj są te końcówki jakieś tam podgrzybkowane. Gdzieś jest ta rdza brunatna. Jest tutaj, widzicie? O. No ale tak jak wam mówiłem, no tu jest w ogóle, nie? Takie ryzyko cokolwiek dawać, jakieś środki drogie, bo tak naprawdę jakby przypieprzyło jeszcze za zero opadów, to aż tam, prawie pod tego garba, to tutaj 3 hektary mamy wypieprzone z butów.
No ale tutaj delikatnie ją podregulowałem i o dziwo tu już, albo tu już chyba wyłączyłem sobie w ogóle pod górką, tak, tu już jej nie regulowałem. Na dole ją regulowałem. I na górce bez regulacji jest większa niżeli na dole z regulacją. Tylko tutaj niech ona sobie będzie większa, nawet niech ma te 70 cm, 80 cm. Ja już tu po prostu walczę o jakąś słomę, jakąś próchnicę, tak? Ja tu już nie walczę o nic więcej. <laughs> Nie walczę tylko o tą próchnicę. I tu już widać kolejne przypalenie, jajko. I tak zobaczcie sobie już tutaj, tak samo niżej, już to wszystko tutaj, już tą górę tutaj łapię. Tu nadregulowałem, bo mówiłem jeszcze ładna, a tu już nieładna. No i tu mamy na szóstej klasie tak samo tą pszenicę. Zobaczcie, jakie jest odcięcie normalnie, nie? To też może mieć wpływ tutaj obcinanie dawki nawozu. No to po prostu już lanie 120-130 kilo w czystym składniku na takiej pszenicy, no to się mija z celem, bo tutaj lepiej dać na dole więcej. Tu już pięknie w ogóle jest odcięcie. Tu nawet nie wiem, czy ja czasami tutaj jednej dawki już nie zostawiłem, albo może jechałem jakieś tam 100, raz 100 litrów chyba, a raz tu 80 albo 100, tyle co mi pozwalała prędkość osiągnąć. No i tak pamiętacie ten filmy, co wam mówiłem, kurde, aż dziwne, na górce pszenica jest, na dole jej nie ma. No to dzisiaj jest na odwrót. Na górce już jej nie ma, a na dole jest. Także widzicie, piękne, o, wielka sowa. No to chociaż tyle, że tutaj widoki ładne. Tam mamy oczyszczalnię ścieków. Tam na wprost mój paluszek, to już jest Dzierżoniów. Także tutaj ładnie wszystko widać. Tam jak te drzewo, za tym drzewem mamy kukurydzę. Tam gdzie jest kukurydza po kukurydzy, gdzie krosem targałem. Bardzo ładnie tam szło, aż byłem zdziwiony. Na C3, nawet C3, to tam jest lekko z górki szedł. Tu najchętniej to właśnie bym coś bym wprowadził w ogóle na tym obrębie. No ale co by tu wprowadzić, no. No i znowu tu będę ryzykował rzepak, no i może rzepak 11 miesięcy, może tutaj tak samo trzeba będzie go bez regulatora jakiegoś puścić w ogóle, coś stworzyć. No i tak dzisiaj wygląda pszenica z 27 listopada. No mówię, no ona tak wygląda dosyć, dosyć, ale no tam na dole jest też No ale nie ma co narzekać, bo jak pamiętacie, to wyglądało, że no, dookoła ziemia była. Ja mówię, ja cię śpierniczę. No tak, chyba tego to już mówi nie wyciągnę. Za nic w świecie w Boga. Ale coś jeszcze się udało. No i tutaj nawet jak byłoby tych kłosów rozkrzewień 5, 6, 7, 8, nawet jakby było, to i tak by to odpierniczyło. Także może nawet lepiej, że tego nie ma, bo chociaż tutaj będą normalne kłosy, daj Bóg, żeby były, a dopiero później coś tam się będzie, wiecie. No bo no, może normalne kłosy, może będzie normalny taki kłos długi, a nie będzie taki pipidówek, 3-4 piętra, ale co z tego, że byłoby tu słomy wiele, jak tu w zbiorniku by nic się i tak nie sypało. A może będzie na odwrót, może ten kłos będzie w miarę długi. Tak, to tak wygląda <clears throat> z mojego, to byłoby zarówno odcięcie, jeśli chodzi o klasę gleby, to ja sobie tutaj zrobiłem dużo mniejsze nawożenie. Nie, może lepiej, może mniej. Teraz widać, jak dawka azotu wpływa. Tu macie około 120 kg, 120, 125, bo to tym komputerem tak napierniczałem, że mało co mi ręce nie odpadły. Może jeszcze troszkę tutaj za szybko, aby za szybko tutaj to za późno załączyłem, bo tu z góry załączałem. Może troszkę za późno to zrobiłem, ale no ale dobra. Bo to jeszcze może się okazać, że chwila, moment i tak by nic nie było. No także no obok jest jakby tutaj już załączona ta dawka była zmniejszana, ale włączona. Czyli najprawdopodobniej ten pierwszy przejazd to tu zrobiłem po prostu bez tego drugiej dawki azotu. Tu jest na dwóch. No zobaczymy, no, jak to będzie wyglądało. No. Jest to widoczne po prostu. No tak wam mówię, no tutaj, no może no teraz ma jakiś deszcz padać, tylko znowu to jest. Zobaczcie. To jest to, że tutaj oby był lekki, to on będzie się tu rozmaczał sobie tutaj tą skorupę, ale jak będzie mocny ten deszcz, ile taka pszenica nam tu narobiła? Trzy rozkrzewienia. No i ona po prostu wydaje się, że to jest już nie grzybek jak gdzieś, a to po prostu już zamiera, schnie. No i to mogą być te objawy u mnie, bo naprawdę w tym roku to poszalałem, jeśli, znaczy tak wyszło, no poszalałem. O pszenicę na tych lżejszych ziemiach, no jest jej tutaj dużo, bo tamten kawałek tam na PEG, że te 7,5 hektara, to tam też jest czwórki, piątki, trójki, to tam chyba jest hektar czy półtora. Także 4, 5, szóstka, no tam jest piątka, ale ja to mówię jako szóstka, bo tam też gówno. Taka pszenica podobna już się do tej robi, także zwał jak zwał, no.
Może to właśnie te moje tąpnięcie jest tutaj z tym, bo tu się niestety przesypałem z pługiem i no i jest odcinka. No to dobra, mam nadzieję, że wam coś sensownego pokazałem. Jak to wygląda. Zagłębie rzepaczane, zobaczcie, ile u nas rzepaku. Rzepak tutaj w naszym rejonie króluje. Ale ja na razie robię te przełamania, zobaczymy. To naprawdę jest ekstra. Czyli jeszcze chrztu, coś tutaj jest. Chrztu ziemi. Dobra, pozdrawiam was, usłyszenia, cześć.